Siemano, tutaj ja, Materex, i w dzisiejszym odcinku będzie, no pokażę wam świat mojego brata, bo on prosił, żebym nagrał, więc zaczynamy. Tutaj coś buduję. O, nawet sobie tutaj zbudował. Tu jest jego dom. O, tak to wygląda. Jakieś tam dla koni, takie coś chyba robił, jakieś tam wyścigi. Wcześniej Tesco, dom, drugi. Tu jest polski pingwin. Budował sobie tak. Tylko nie wiem dlaczego płaczący. Tutaj jest jakieś pomieszczenie, nie wiem dokładnie co to jest. Tutaj namiociki. Damian. No i tak to wygląda tutaj. On bardzo długo to buduje. Tam coś jeszcze jest. Tutaj jest chyba jakaś oczyszczalnia, on coś mówił mi o tym. No i tutaj chyba co tu będzie? Kup, no jakiś, jakiś drugi, następny sklep. Jakieś coś, nie wiem. Tutaj będzie boisko. Nie wiem co tutaj. A właśnie, tutaj jest ta, to wyścigi dla koni. A tutaj mały stadion. Trochę śmiesznie wygląda, ale tak sobie. No, no i tutaj chyba, nie wiem co to jest, zobaczę. Hmm, to jakieś słoma. Jakaś, nie wiem, chyba coś dla, do jedzenia dla zwierząt. Tak, no, farma cała tutaj jest. No nie wiem. A na górę? No też jakaś ten liście, może tak buduje. No. Hmm. Co jeszcze tutaj mamy? A, jeszcze poza terenem on coś tak jeszcze buduje. Tutaj co ma swoje, tak jakby działkę. To buduje jeszcze coś, jakieś dziwne kolejki. Jakieś domy podziemne czy coś takiego. Ale to tylko takie niskie, bo jak się kopie chyba... Tak, no to to już jest koniec świata. O, no tutaj jest nawet widać wszystko. Wszystko. Ups. Tutaj jest wyjście.
No, no to wychodzimy. I już patrzymy sobie, co jest jeszcze ciekawego. No, tutaj jakiś chyba... Ja on mówi, że tu parkour będzie robił. O, jeszcze tu. Administracja. Uuu. Nie wiem, co tu pisze jakieś. Pierwszy raz to widzę. No to chyba dzisiaj na tyle. I chyba to już kończymy. No to na razie!